Siemka, tu Gamincio, zapraszam na kolejny odcinek z mangi Dragon Ball. Nadchodzi Ulong. Po 3 dniach nasi bohaterowie wreszcie dotarli na zachód i tym samym zbliżyli się do piątej smoczej kuli. Daleko jeszcze? Całkiem blisko, gdzieś przed nami. Sporo domów, to pewnie tam. Jakaś wieś, pewnie tak, więc jedźmy. Pyr, pyr, co tu tak cicho? Czyżby nikt tu nie mieszkał? Nie, wyraźnie czuję ludzi. Co czeka Son Goku i Bulmę w podejrzanej, opustoszałej wiosce? Kurczę. Tajemnicza i dziwnie opustoszała wieś. Czy to tutaj znajduje się piąta smocza kula? Tak tutaj cicho, a ty twierdzisz, że są ludzie? Jestem pewien. Wyraźnie czuję ludzi. Dzień dobry. Jest tu kto? Cisza. Dziwne. Czy jednak nikt tu nie mieszka? Cóż, nie mam wątpliwości, że gdzieś tutaj musi być smocza kula. Pi, pi. Są tu ludzie i to dużo. Tąp. Może to sprawdzimy. Sherman Price. Łup, łup. Halo! Jesteście tam, prawda? Dlaczego nam nie odpowiadacie? Chyba zamknęli się na klucz. Aha. Trach. Otworzyły się Widzę, że ostro grasz. A masz! Krach! Ała, a! Jednak nie pomogło, dup. Czyś ty na łeb upadł, tempaku? Wybacz, wielki Ulongu, wybacz mi. Dam ci pieniądze, dam ci jedzenia, ile zechcesz, tylko nie zabieraj mi córki. Tylko nie córkę. Ulong? Gwar, gwar. Uff, czyli to nie był Ulong. Właśnie coś mi się tu nie zgadzało. Trochę za wcześnie jak na niego. Rzym. Nic ci nie jest? Bardzo przepraszam. Myślałem, że Ulong zmienił się w chłopca. Gdybym to była ja, byłabym trup na miejscu. Strasznie mi głupio wzrok. Mac, mac. A! Jesteś dziewczyną? Fuch, sru, co ty wyprawiasz? Nie wolno ci macać! Znak zapytania? Znak zapytania?
Co to za jeden ten cały Ulong, o którym mówicie? Kto? A, Ulong. Ulong to koszmarny potwór żyjący w okolicy. Potrafi się zmieniać w co tylko zechce, choć nikt nie wie, jak naprawdę wygląda. Wszyscy się go boją. Wczoraj przyjechał do naszej wsi, zmieniony w diabła i... Haha, podoba mi się ta mała. Biorę ją za żonę. Jutro po 12 przyjdę po nią, więc niech się spakuje. Straszliwe, sprośne stworzenie. Porwał już kilka dziewcząt z naszej wsi. Mówi, że jeśli ktoś ucieknie czy będzie się przeciwstawiał, to wszystkich pożre. Nie lepiej dać takiemu po gębie? Cóż ty powiadasz? On jest wielki jak skała, już wiem. Szper, szper. Proszę pana, nie ma pan czasami takiej kuli? Co? Nie, pierwszy raz widzę coś takiego. Wola Boga, ja mam taką samą szklaną kulę. Naprawdę? Pani Kluskowa? Ło proszę, moja babka gdzieś ją znalazła. Nie taką samo? Taka sama. Jedna, dwie, kula sześciu gwiazd. A może tak mały układzik, jeśli da nam pani tę kulę, to my załatwimy nękającego was potwora Ulonga. A co my tam, jak go pokonasz, to może ta ją wziąć. Tylko co się mnie zdaje, że ty, dziążko, rady nie dasz. Oczywiście, że nie ja. Załatwię go. Tylko ten tutaj? Mac, mac. Ty też jesteś dziewczyną. Och, ty niedobry. Czy musisz wymacać, żeby rozpoznać? Nawet jeśli zdarzy się cud i ten malec go załatwi, to nie dowiemy się, gdzie on mieszka i gdzie przebywają nasze dziewczęta. Mam świetny pomysł. Czy możesz nam trochę pożyczyć swojego ubrania? Potrzebne moje ubranie? Co? Ja mam chodzić w czymś takim zwiewnym? Dobrze ci tym. Posłuchaj, podasz się za tę dziewczynkę, dasz się zaprowadzić do jego kryjówki, tam go załatwisz, zwiążesz i uratujesz uwięzioną dziewczyny. Dum, dum, hej, zbliża się Ulong, krzyki.
Niech wszyscy się schowają. My się nim zajmiemy. Son Goku, teraz wszystko w naszych rękach. Naszych? To ty też będziesz mi pomagać? Tak, będę się modlić. Trzask. Pamiętaj, jaki jest plan. Rany, po co się tak cackać? Przecież wystarczyłoby go raz palnąć. Dum, dum, he, he, he. Przyszedłem po ciebie, moja maleńka ślicznotko. Ojejku, idziesz za mąż i cały posag, jaki zabierasz, to jeden kij? Tak, a co? No weź mi tam. Co za dureń, nie umie gadać. Jak będziesz się tak do niego odzywać, to się wyda. Ojejku, nie złość się. Bo złość piękności szkodzi. Tak naprawdę jestem bardzo łagodny, wiesz? Burk. Ojejku, ty drżysz. Niedobrze. No dlatego chce mi się ulać. Już wiem. Boję się mnie w tej postaci. W takim razie bomb. Przemiana. A co panienko powiesz na taki wygląd? A może wolisz mniej dojrzałego młodzieńca? O rany. Miło pana poznać. Na imię mam Bulma, mam 16 lat. He, he. O, a ile masz w biuście? 85. Tadam. 85. Chyba sam raz na mały ścisk pysk, tylko że masz 16 lat. Kurczę, starsza ode mnie. A co mi tam? Osiołkowi żłoby dano. Czy mam wybrać młodszą baby, czy starszą babeczkę? A może tak obie zabrać? To jest pomysł. Gadu, gadu. Ale odlotowy gość, panie Ulong. No co ty? Na mnie się nie patrz. Uf. Jak to możliwe? Taka młoda dziewczyna sika na stojąco? Jakim cudem? Bum, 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 zerk. O nie! Ma coś, czego śmiertelnie nienawidzę. Ty nie jesteś tą, którą mi wczoraj obiecano. Zgadł bez wymacania. O, żeżby próbowaliście wykiwać wielkiego Ulonga. Przemiana! Bakum! Widzisz? Teraz wiesz, jakie to straszne wkurzyć okrutnego Ulonga. Wkurzony stał się potężny bestialski. A! O! Szper, szper. Zamienił się w krowę. Oj, oj, oj. Ja to jestem. Tylko widzę przystojnego faceta i od razu tracę poczucie rzeczywistości. Zryw.
Widzę, że ty też masz trudny charakterek, aleśmy wpadli w tarapaty. Przecież cały plan runął, a na dodatek rozwścieczyliście straszliwego Ulonga. Ale bądź spokojna, uff, pani z miasta wyjdzie za niego za mąż zamiast ciebie. Może byś tak sam nie podejmował decyzji. Może byś tak sam nie decydował, co? Nie mam zamiaru wiązać się z potworem. Son Goku, zmiana planów, musimy go przycisnąć, żeby wyśpiewał, gdzie trzyma dziewczyny. Dołóż mu, ale ma przeżyć. Hehe, od razu trzeba było to zrobić. Pach. Co? Chcesz mi dołożyć? Ha, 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 nie rozśmieszaj mnie. Takimi tekstami. Jeśli mi zaraz obiecanej dziewczyny nie przyprowadzisz, zginiesz. Jeszcze czego? Ble. He, he, he. Chcesz mnie, kurduplu, wkurzyć, tak? Chcesz naprawdę zginąć, tak? No, wyskocz, byczku, tup. Jaki będzie pojedynek? Jaki będzie wynik pojedynku 1 na 1 między Goku i Ulongiem? Dowiemy się w odcinku szóstym Ulong kontra Son Goku. Podobało się, zostaw sobie lajka i widzimy się w kolejnym odcinku w następną sobotę, bo czwartek raczej filmu nie będzie. To już jest pewne. Na razie, cześć i datte bajo!